Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gram w Brawl Stars.
Tak, dzisiaj Brawl Stars, ale jedna ważna rzecz.
Za sześć dni.
Tak, za sześć dni jest nowa postać, Nani.
Nani. Nani.
Ona, Nani, bo to jest ona.
I ma i tak ma.
E... I czy się sprawdziło to, co nagrywaliśmy ten filmik odnośnie to, co tam u Kowala chyba było, że szóstego czerwca się pojawi Nani.
No patrz, patrz. Mhm.
E, więc ciekawe, czy inne, inne, ciekawe, czy inne, inne rzeczy też się sprawdzą. Czyli tam jakie były daty, pamiętasz? osiemnastego lipca, ja pamiętam. E, szóstego i dziewiątego czerwca.
pierwszego czerwca.
No to Dzień Dziecka, czy dostaniemy Big Boxa yy, albo coś takiego.
Ej, naprawdę ma tą
Dobra, so ja wypróbuję sobie to Nani, bo ja nim nie grałem, ty już testowałeś.
Ja grałem. Ja już dużo razy grałem.
Mm, piszcie w komentarzach, jakich postaci wam brakuje, bo mi brakuje, w tym momencie trzech mi będzie brakowało.
Uuu.
Będzie mi brakowało Nani, będzie mi brakowało Kiełka i będzie mi brakowało Leona. A piszcie w komentarzach, co wam będzie brakowało.
Fajnie jest. A teraz użyj ulta jak jest.
Czekaj. Ult jest fajny, świetny jest ult.
Patrz.
I ult zabiera bardzo dużo, nie? A jak w ścianę walnę?
No to też. A jak za długo będziesz jeździł tym, tym robocikiem, to automatycznie.
No to co? Jezu, ale mi... Automatycznie myślisz, że buchnie?
No, bo już to robiłem.
Ale szybko się nabija ten ult.
No bardzo. Trzy razy uderzysz ko-
Ale nie, myślałem, że nie, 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 on sam nie nakierowuje, tylko trzeba kierować raczej, tak? Wszystko. Bardzo szybko.
No bardzo. Trzy razy.
O właśnie, jeszcze sprawdzę na tych, na tych naj, najmniejszych dziadach. Jak tam trafię w ogóle.
Ja umiem trafić.
No to wszystko umiesz. Ja tylko jestem taki nubek. No dwa tysiące. No dobra. Teraz kolejna rzecz. Pytanie. Gdzie ten Nani będzie dostępny? Czy będzie do odkupienia? Jeśli będzie do kupienia, bo on jest epickim wojownikiem Nani. Nani kocha swoich przyjaciół, czuwa nad nimi cały czas, zagrożenie likwiduje kątowy ostrzał, kątowym ostrzałem, a za jej superatak odpowiada wybuchowy przyjaciel Peep. Pie, Peep, Peep. Teraz pytanie, czy będzie dostępny, jak myślisz, czy będzie dostępny w, w sklepie, czy będzie do skupienia, czy będzie w, w karcie zadymiarskiej? Na pewno będzie...
Ja myślę, że będzie w karcie.
W karcie? Nie, no chyba raczej nie, bo już on będzie za sześć dni, a, a bazar się kończy za ile dni?
Za trzydzieści siedem.
Za trzydzieści siedem dni, więc pewnie on będzie po prostu w sklep, sklepie do kupienia i do zdobycia w skrzyni.
Czy jak będzie trzy...
I teraz pytania, czy otwiera teraz skrzynię, czy czekać?
Czekać.
No raczej czekać. Więc czekamy wszyscy, zbieramy jak najwięcej skrzyniek, sześć dni to jest bardzo dużo czasu, żeby jeszcze nabić.
Mam ponad dwadzieścia siedem skrzyń.
Ja misji mam na dzień dzisiejszy, ani jednej nie mogę zrobić. O, mogę napad zrobić, niemożliwe. Musiało się zrobić. To robimy napad.
Ja mogę czternaście miejsc.
Robimy napad?
Ja mogę czternaście miejsc.
No to dawaj, masz napad jakiś? Zagramy sobie napad.
Yy, napad mam.
Piszcie kto, jak myślicie,
Czekaj, jeszcze wezmę sobie albo Daryla.
czy w następnej aktualizacji będzie też nowa postać? Jak myślicie, będzie czy nie będzie?
Ja mówię, że tak.
Za sześć dni.
Dobra, se Jaila wezmę.
Ja obstawiam, że aktualizacja będzie za sześć dni, jak będzie Nani.
No ale jaka za sześć dni? No to przecież to nie będzie aktualizacja, po prostu Nani zostanie dodany. To nie jest aktualizacja.
A, okej. Tak samo jak z Maxem.
Aktualizacja będzie... Jakim maksem? To jak z kiełkiem było. Następna aktualizacja będzie w, ma w lipcu.
No, nie wiem, nie wiem gdzie.
Nie no, zginąłem bez jaj. No to jak ja nie lubię grać tutaj przeciwko Barleyowi.
Dwie nowe postacie. To słabe to będzie.
Jakie dwie nowe?
No dwie nowe, bo Gale i Nani.
No ale to wiesz, no jedna była w lipcu, druga w czerwcu, nie?
Ale jakoś to...
W, w tym, jedna była w czerwcu, druga była w maju, nie? Kolejna będzie dopiero w lipcu, tak? Ciekawe co to będzie.
Ej, niedługo...
Możecie obejrzeć nasz filmik odnośnie radia. Może tam jest jakaś informacja ukryta jeszcze. Bo wszystkie y, rzeczy wskazują, że będzie jakiś park rozrywki.
Wszystkie, kompletnie.
Jak będzie park rozrywki, to może jakiś clown się pojawi.
Wiem! Ej, wiem jaki będzie skin?
No już wiesz, to wszystko wiesz.
Ej, patrz, bo, bo jest możliwy taki skin do Mortisa, ej, Clown Mortis.
No jeszcze była przecież Bibi, y, clown był też.
Ale na sto procent.
Zaraz to nas rozwalą, nie chcę mówić. O, albo nie.
Ej, ej, może być taka prawdopodobne, że w nowej aktualizacji będzie Mortis ej, Clown. O, zrobiłem misję.
Nie, czy nie za głośno to mamy? Mi jeszcze jedno brakuje. Nie wiem, jeszcze brakuje... E, Jezu, co mówię? Pięciu. Może ktoś chce do nas dołączyć?
O, brakuje mi jedno i mam dwudziesty szósty level.
Lolusiek, dasz, grasz czy nie grasz, Lolusiek? Co ci brakuje?
Ej, mam niedługo, ej, mam dwudziesty szósty.
Szkoda, że nie można odbierać niektórych rzeczy wcześniej. No, chciałbym odznaki sobie odebrać. Ale nie mogę, muszę czekać na resztę. Dobra, Lulusiek chyba nie chce. Ktoś chce?
Ja, czekaj, Krzysiek.
Zaprosił cię, Mega Wąż? Krzysiek czy Mega Wąż? Kto będzie pierwszy? Czasami nam się udaje z wami zagrać. Mm. Też teraz coraz więcej gramy Brawl Starsa. Kamera mi coś tylko łapie to, a nie mnie. Coraz więcej gramy Brawl Starsa. E, przeważnie gramy rano, wieczorem. Dobra, dawaj, oni chyba nie.
Nie prodaję.
No dawaj, dawaj, zaczynaj, zaczynaj, dawaj.
A czemu ja nie zmieniłem postaci?
Zrobimy sobie, zrobimy sobie ten napad. Ja muszę tylko zabić tu dwudziestu czterech przeciwników, ja nie muszę tego wygrać nawet.
Ja muszę trzy, trzy, pięć razy jeszcze. No nie, no mogłem sobie wziąć kogoś rzucającego.
A nie możesz sobie wziąć jakiejś misji dwa, dwa na raz?
Mogę. Bo właśnie napad i jedną postać wziąć. Ty.
No jest zbyt, no to...
Kurde, zabiłeś mi go, bym miał. Jeszcze mi brakuje czterech, jak dobrze liczę.
Liczysz to...
No, gdzie uciekasz, no? No Jezu, ja całe życie na auto. No dawaj, ja chcę to.
Dawaj ich wszystkich.
Przegramy to. Tu nas rozjadą. Ale ja chcę zdobyć punkty.
Masz jednego.
Jeszcze mi jed-, trzech brakuje.
No jak?
Nie, zostaw mi go. Eee. Wszystkich mi zgarniacie, no.
Bo jesteś słaby.
No, to też.
A co, musisz Gale'em wszystkich zabić?
Nie, muszę tutaj na tym, na, na tej misji e, napad muszę zabić dwudziestu czterech ludzi.
Weź se wszystkich zabij. No to weź inną postać.
Ale mi się dobrze Glajerem ostatnio gra.
A ja źle mi się gra Gale'em. Na twoich palcach Gale to przekleństwo.
Nie, no przegraliśmy, ale czy mi się udało zrobić misję? Nie wiem, czy wy też macie tak, że jak macie misję, to się skupiacie na tych misjach niż na wygranej czasami?
Nie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden ten.
Nie mam postać.
Zmieniasz to.
Oski!
No dobra, no to dawaj.
Nie zobaczę jakąś misję.
Napad, musi być ma napad.
Ej, mam dwudziesty szósty level.
No to już niedługo ci brakuje. Jezu, ty masz tyle misji na postacie. No sobie weź z tego, El Primo. El Primo sobie weź.
Nie, kogoś rzucającego chcę. Wezmę Barleya.
Ale nie masz do niego misji, wykonuj sobie misję. Weź sobie bar El Primo. Warto wykorzystywać, yy, grając, robić dwie misje naraz, tak? Czyli można i do postaci, i do, i do, jak to się nazywa, do mis-, do mapy.
A da się dwie postacie wybrać.
Ja muszę tylko jednego przeciwnika zabić.
Hmm, jeszcze. Ja jestem na blisko, to już wolę Poco wziąć.
No nie, no musiał się odrodzić ten Poco. Go już miał. O Jezu, ten Barley. Jak ja nie widzę Barley'u w tej misji. Znaczy w tej mapie. No, musiałeś mi go sprzątnąć?
Tak. <laughs> Nie mogłem cię powstrzymać. Ej, Misiek!
Mhm.
Misiek, czemu zadzierasz? Misiu, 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 misiu. Spadaj.
Aleś go wrzucił, dzięki. No nie zabiję, no bez jaj, no.
A mogę wziąć hej?
Dawaj, jeszcze raz. Eee.
Mogę wziąć rzucającą postać?
A sobie weź co tam chcesz, jak nie chcesz robić misji, no to nie, nie rób. Musiałeś mi go zabić dwa razy.
Nie wiem, ja teraz mam jak gra ta misję, to nie patrzę na te zwycięstwa, na te pucharki, na te tracenie puszek, tylko patrzę na to, żeby misję zrobić. Nie wiem czemu. Też tak macie, piszcie w komentarzu.
Ja mam. Ja nie mam. Ja robię. No teraz zniknie księżyc. Znaczy u mnie ma zero zero życia. Wszyscy zero zero. Bum. Sprzątnę ci ją. Sprzątać.
Nie.
Sprzątnę ci ją.
Nie! Dawaj mi ją. Moja.
Nie, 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 nie. Moja, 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 moja.
Zostawicie kogoś łapnego. Jeden. Jest.
Jest, kurde.
Czemu ty zawsze na złość robisz? Co? Ej. Już bym tylko przegrał.
Biorę rzucającego.
Już koniec, skończyłem odcinek, ja skończyłem misję. Widzimy się w kolejnym, czekamy na, na Nani, będziemy robić yy, live'a w ten dzień. A czy dzisiaj będzie live, to się jeszcze okaże. Nie? W ogóle nam kamera coś dziwnie zbiera. Elo. Elo.